Załoga jednego ze sponsorów tegorocznego rajdu firmy Tiger. I tutaj czeka na nich niespodzianka, proszę Państwa, na rampie. No chłopaki na pewno nie będą się opierać. Panowie, zapraszamy do tego, żebyście wysiedli z pojazdu. Tutaj nie można tak zupełnie, zupełnie przejść, że tak powiem, bez jakichś dodatkowych wrażeń obok tego, co się dzieje na rampie. Jak, jaki plan na ten rajd? Co chcecie osiągnąć? Jaki macie plan, strategię?
Na pewno na Puchar Łużyc chcemy dojechać do mety, chcemy przygotować niedzielę e, czysto treningowo, a w niedzielę powalczyć z chłopakami. E, myślimy nad pierwszą dziesiątką, ale nie chcemy nic obiecywać i powoli, powoli.
Ostrożnie z tym Tigerem, żebyście za daleko nie latali, tylko bardziej po ziemi.
Miejmy nadzieję, że nie będą nam skrzydł, ale polecimy może daleko.
Życzymy Wam powodzenia, do zobaczenia na mecie. Załoga Tiger Team Tomek Kasperczyk, Damian Syty. Wielkie brawa dla nich. Dziewczyny, a pomachajcie fotoreporterom, że to są drogie aparaty, bo niech oni robią te zdjęcia, niech szaleją tutaj. Niech to będzie na okładkach, telewizję, no wybiegi.
Przed nami kolejny rajd karkonoski. Dla mnie jest to pierwszy mój w karierze. Miejmy nadzieję, że, my, że szczęśliwy. Miejmy nadzieję, że dojedziemy do mety bez większych przygód. Tempo chcemy na pewno nałożyć dość, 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 dość fajne, ale nie, nie, niezbyt, niezbyt wolne. Opis, opis wykorzystaliśmy, myśl, wydaje mi się, że wykorzystamy w stu procentach, który jest, który stworzyliśmy, jest on naprawdę dobry. E, miejmy nadzieję, że pozwoli nam to bezpiecznie przede wszystkim dojechać do mety. E, odcinki co prawda nie do końca leżą, leżą, leżą mi, że tak powiem, w guście i, i, i miejmy nadzieję też, że, że, że wszystkim będzie się podobało. Teraz Skoda zmieniła nasze e, barwy, jest to czarno, czarno-złote, tak jak widać na załączonym obrazku i, i miejmy nadzieję, że przyczynią się, te barwy przyczynią się też do, troszeczkę do, do wyniku.
Tak, no cóż, no cóż tu mam <laughs> dodać. dwudziesty siódmy Rajd Karkonoski, jedziemy dwa dni, pierwszy dzień to treningowy, druga runda Lausitz Cup. Niedziela, no to czwarta runda rajdowego Pucharu Polski, w której no, jak najbardziej chcemy przyspieszać. Zobaczymy. No, odcinki są bardzo trudne, bardzo wymagające. Tutaj, jeśli chodzi o pracę pilota, naprawdę nie ma momentu i nie ma miejsca na pomyłkę, bo starczy zostać z jeden, dwa zakręt do tyłu, jesteśmy zgubieni, ponieważ nie mamy tutaj prostych, nie mamy tutaj czasu w zasadzie, żeby, żeby odpocząć. No nie jest łatwo, natomiast no co, no rajd jest piękny, piękne okolice, Jelenia Góra, Karpacz.
Nowe barwy, tak jak Tomek wspomniał, złoto-czarne. Wielu kibiców już nam gdzieś tam szeptało, że, że nowe oklejenie bardzo fajne. My liczymy na to, że, że troszkę tam gdzieś tam szczęście będzie nam sprzyjało. I cóż, mamy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli i widzimy się i w sobotę, i w niedzielę na mecie. Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tymczasem na trasie Sławomir Ogryzek startujący ze Zbyszkiem Cieślarem Citroen C dwa R dwa Max. A po drugiej stronie w barwach Tiger Tomasz Kasperczyk, Damian Kasperczyk, Damian Syty, Skoda Fabia.
No i kto zwycięży w tej rozgrywce? Wszystko wygląda na to, że będzie Tomek Kasperczyk. Na odcinku są już Tomek Kasperczyk jadący z Damianem Sytym w Skody Fabii. W Skodzie Fabii oczywiście. I z numerem siedemdziesiąt jeden Marcin Tronie w barwach Tiger. Po prostu są na energetykach. Zresztą wczoraj na starcie do rajdu atrakcyjnych odstępów, więc myślę, że to jest dla nich dodatkowa motywacja. To miejsce piąte w klasie trzeciej. Załoga startująca w barwach jednego ze sponsorów rajdu karkonoskiego. Załoga Tomek Kasperczak, Daniel Syty. Panowie, rozumiem, że jutro się widzimy. Że jutro się widzimy tutaj na rampie również. Panowie startują również jutro w cyklu rajdowego Pucharu Polski, także dzisiaj muszą jechać odpocząć po to, żeby jutro z pełną mocą mogli wrócić na trasę. Ale ich sponsor, myślę, im w tym bardzo pomoże. Na miejscu szóstym w klasie trzeciej uplasowała się Jelena.